Halo, halo, cześć wszystkim, Tomasz z tej strony i witam Was znowu w koszarach tradingu. Mamy poniedziałek, 29 września, zrobimy sobie taką aktualizację tego, co obecnie dzieje się na rynku oraz także co czeka nas w tygodniu, ponieważ będzie działo się sporo, jeżeli chodzi o generalnie rynek krypto, ale także rynki finansowe, więc powiemy sobie o tym wszystkim, jak to może wpłynąć na wyceny. Zacznijmy jednak od tego, co działo się w ciągu ostatnich kilku dni. No i widzimy, że dzisiaj mamy tutaj dosyć fajny wzrost na większości projektów. Bitcoin dosyć fajnie tutaj nam zaczął rosnąć już gdzieś od wczoraj, od połowy dnia. No i widzimy, że przerwał on taką długą konsolidację, którą mieliśmy od tak naprawdę 25 września, czyli od tej takiej dosyć dużej korekty, która miała właśnie miejsce. No i w tym czasie właśnie Bitcoin poruszał się cały czas w takim wąskim kanale. No i właśnie widzimy, że tutaj wczoraj od godziny 12 zaczął pojawiać się też większy wolumen oraz cena zaczęła fajnie reagować. Już wcześniej widać tutaj większe zainteresowanie zakupów spot, do czego również podłączyła się później dźwignia, co sprawiło, że z tego poziomu około 109 tysięcy dobiliśmy w tej chwili do około 112 200. Czyszcząc po drodze dosyć sporo shortów, widzimy, że w ciągu ostatniej doby jest to około 264 miliony dolarów. No i ta płynność była tutaj głównie w okolicy między 111 100 a 111 500. W tej chwili, jeżeli chodzi o takie kolejne klastry płynności, to są one tutaj powyżej nas w okolicy 115 500 oraz także poniżej w okolicy 107 700. Jeżeli chodzi o Bitcoina, to kluczowe jest to, że utrzymaliśmy ten poziom wsparcia, który tutaj sobie omawialiśmy w ostatnim czasie, oraz także utrzymała nas fajnie ta tutaj banda bullrunu, która też dosyć fajnie reagowała w przeszłości. A więc jak na razie realizuje nam się scenariusz, który sobie omawialiśmy tutaj 26 września, czyli właśnie dynamiczna korekta na BTC i altach, odreagowanie po spadkach, pogłębienie korekty i rozpoczęcie kolejnej fali wzrostowej. W tej chwili jesteśmy moim zdaniem w tej drugiej części, czyli w odreagowaniu po tych spadkach. No i zobaczymy, czy to się faktycznie ziści, czy ten scenariusz będzie tutaj właśnie realizowany. Jeżeli nie, to po prostu będę zmieniał swoją strategię, dopasowywał się do rynku. W tej chwili jednak myślę, że jest szansa na to, że gdzieś tam przez kolejne dni będziemy dalej piąć się do góry, a później nastąpi jeszcze jakaś taka większa korekta przed tą taką główną falą wzrostową. Oczywiście tylko teoria, ale myślę, że jest to bardzo prawdopodobne. Szczególnie biorąc pod uwagę też fakt, że w tej chwili utworzył nam się kolejny gap na CMA. Jest on tutaj w okolicy między 110 700 a 111 400. No i patrząc sobie w przeszłości, widzimy, że wszystkie te gapy były wypełniane, tak? Jakby te wszystkie, które mieliśmy w ciągu ostatnich kilku tygodni czy miesięcy, zostały właśnie wypełnione, no i prawdopodobnie ten gap również będzie wypełniony. Jednak nie wydaje mi się, żeby miało to miejsce mieć już teraz, żebyśmy mieli już jakoś tak dynamicznie spaść. Raczej wydaje mi się, że tutaj jeszcze cena Bitcoina trochę nas pociągnie do góry i ewentualnie później właśnie będziemy się do tego poziomu gdzieś tam wracali i być może jeszcze właśnie tą korektę pogłębimy. Tutaj te okolice 107, 108 tysięcy są kluczowe. No i myślę, że właśnie to jest taki poziom, do którego możemy zejść, tak jak mówiłem w ostatnich filmach. Jest taki poziom dla mnie maksymalnej w tej chwili korekty na BTC, który gdzieś tam zakładam. Raczej nie wydaje mi się, żebyśmy mieli pójść niżej, gdyby tak właśnie się stało. Patrząc sobie jeszcze na inne tutaj indeksy, widzimy, że S&P po przebiciu tego swojego ostatniego ATH w tej chwili zaliczyło lekką korektę, natomiast złoto przebija kolejny ATH, w tej chwili jest to już 3820 dolarów. No i często gdzieś tam w przyszłości właśnie było tak, że najpierw to właśnie złoto robiło swoje ATH, Złoto robiło rajd, a dopiero później właśnie Bitcoin po czasie zaczął go doganiać. No i widzimy, że w tej chwili Bitcoin zdecydowanie odstaje zarówno i od złota, jak i od S&P. Jeżeli chodzi o altcoiny, to widzimy, że w tej chwili, jeżeli chodzi o takie projekty, które wzrosły najwięcej, to na pierwszym miejscu mamy Apex, który jest projektem narracją BSC i jest on także PerpDexem, więc to jest narracja, która w tej chwili dosyć mocno grzeje. Na trzecim miejscu mamy także token STBL, który też omawiałem tutaj na swoim Telegramie dotyczącym różnych zagrań. No i tutaj właśnie pisałem o tym, że strefa w okolicy 0,41, 0,40 to jest takie miejsce, gdzie będę chciał zbierać sobie ten token. Było to mniej więcej właśnie w tym miejscu, później mieliśmy fajną korektę do tego miejsca, udało się tutaj fajnie ten poziom zebrać, no i w tej chwili jesteśmy już powyżej tego trójkąta, który nam się utworzył. No i generalnie jest to dla mnie projekt, który uważam, że ma naprawdę spory potencjał. Jest to projekt stricte związany z trendem stablecoinów, który myślę, że w dalszym ciągu będzie tutaj nam rosnął na sile. No i te projekty, które są w nim, które są też wspierane przez dużych graczy, takich jak Tether między innymi, ponieważ mamy właśnie CEO Tethera jako też założyciela tego projektu, będą sobie one właśnie dobrze radziły. Także jeżeli chcesz mieć dostęp też do tych właśnie zagrań, to poniżej masz link do tego mojego Telegrama, gdzie o tym postuję. Jeżeli chodzi z kolei o projekty, które spadły najwięcej, to między innymi mamy tutaj Plazmę, która oczywiście jest projektem, który wyszedł dosyć niedawno. Również jest to projekt związany mocno z Tetherem, no i również jest to projekt bardzo świeży, ponieważ miał on swój listing kilka dni temu, tutaj z tych poziomów około 0,72, 0,70. Można było fajnie ten projekt sobie pozbierać, pisałem o nim też na moim Twitterze, robiłem jego analizę, no i właśnie mówiłem o tym, że prawdopodobnie może być to projekt, który stanie się takim liderem całego tego trendu stablecoinów. Myślę, że jest to spora szansa. W tej chwili jest on na miejscu 62 z market capem na poziomie około 2,5 miliarda dolarów. No i myślę, że tutaj ma on jeszcze spory potencjał do tego, żeby piąć się do góry, szczególnie właśnie jeżeli dalej będzie ten trend stablecoinów rosnąć w siłę, a uważam, że taki właśnie w tej chwili jest kierunek. Patrząc sobie jeszcze na Bitcoina, widzimy, że w tej chwili mamy podobną sytuację, która miała miejsce też tutaj końcówką sierpnia, kiedy RSI na BTC spadło bardzo nisko, tutaj mieliśmy poziom około tych 30 punktów, w tej chwili zeszliśmy nawet niżej, do poziomu około 23-24, no i widzimy, że właśnie w tamtym czasie, kiedy zeszliśmy aż tak nisko, zobaczyliśmy fajną tutaj odbitkę, no i w tej chwili też po przekroczeniu tej tutaj dolnej strefy widzimy, że mamy fajne odreagowanie, które, jak mówiłem wcześniej, może tutaj jeszcze trochę potrwać i Bitcoin może pociągnąć jeszcze wyżej. Szczególnie że tutaj właśnie nad nami, poza płynnością do zebrania z okolic tych 115 tysięcy dolarów, mamy także fair value gapa w okolicy od 113 500 do właśnie tych 115 500. Widzimy, że tutaj wypełniliśmy bardzo fajnie tego fair value gapa, który był pod nami też w okolicy 111 109 oraz także wypełniliśmy tego order blocka na D1. Tutaj wręcz idealnie byliśmy się od tej dolnej bandy, wypełniliśmy tego fair value gapa, no i tutaj jest szansa na to, że pójdziemy jeszcze wyżej do tego poziomu aby zebrać płynność oraz także wypełnić ten poziom. Jeżeli chodzi z kolei o Ethera, to widzimy także, że mamy tutaj nad nami w okolicach 4200, 4400 order block na D1, który może także zostać właśnie wypełniony przed ewentualną kolejną korektą. Przejdźmy teraz do tego, co czeka nas w tym tygodniu, ponieważ będzie działo się sporo, szczególnie jeżeli chodzi o takie wydarzenia makro związane z gospodarką USA, które mogą mieć spory wpływ na to, jak będzie kształtował się rynek w kolejnych tygodniach. Szczególnie biorąc pod uwagę to, że w zeszłym tygodniu mieliśmy wskaźniki, które pokazywały nam, że rynek pracy w USA nie jest jednak taki słaby, jak to wcześniej się wydawało, że gospodarka ma się naprawdę dobrze, co oczywiście z punktu widzenia rynku pracy gospodarki jest dobre, jednak biorąc pod uwagę rynki takie bardziej ryzykowne krypto, no to oczywiście nie jest to jakaś tam przesłanka do tego, żeby Fed był skłonny, aby obniżać stopy procentowe dalej, tak jak zrobił to właśnie ostatnio, więc te dane, które będą pojawiały się w tym tygodniu, na pewno będą istotne. No i właśnie myślę, że mogą pokazać nam, w jakim kierunku pójdzie Fed i czy te obniżki w październiku będą w ogóle miały miejsce, ponieważ wcześniej było to tak dosyć pewne brane pod uwagę, że tak się właśnie wydarzy, natomiast w tej chwili no, nie jest już to aż tak przesądzone, biorąc pod uwagę właśnie te dane, które otrzymaliśmy w zeszłym tygodniu. Poza ważnymi danymi, które będą miały miejsce w tym tygodniu, dzisiaj także czeka nas kilka wydarzeń. Między innymi mam tutaj listingi 2, które opisywałem też ostatnio na moim Twitterze. Jest to projekt Falcon Stable oraz także Yield Basis. Są to dwa projekty, które będą miały dzisiaj swój listing. No i myślę, że warto się tym zainteresować. Szczególnie właśnie token Falcon Stable jest tutaj ciekawy, ponieważ również wpisuje on się w trend stablecoinów. No i będzie miał on też listingi na wszystkich dużych giełdach, między innymi na Binance, też na Bybit, więc myślę, że może być on też ciekawą okazją, szczególnie biorąc pod uwagę to, jak poradził sobie ostatnio token XPL, który spokojnie można było zbierać w okolicy 0,7 dolara, więc do ATH zrobił on tutaj ponad 100% zysku. Także na pewno będę ten listing obserwował, no i ewentualnie właśnie będę starał się tutaj jakąś ekspozycję sobie na niego zbudować. Oczywiście zależy, jak ta cena się otworzy, polecam, by każdy zrobił sobie swój research. Tu na moim Twitterze macie taki krótki opis tego, czym ten projekt w ogóle jest, co za nim stoi i tak dalej, jaka jest tutaj tokenomia, ale także polecam przejrzeć sobie ich dokumentację, no i też gdzieś tam po prostu zbudować sobie przekonanie i ewentualnie brać też w tym udział. Falcon Stable będzie miał swój listing między innymi na giełdzie Bybit. No i też przypominam, że jeżeli nie macie jeszcze konta na Bybit EU, to poniżej macie link do rejestracji, z którego macie też dodatkowe bonusy do 5030 USDT do odebrania w różnych nagrodach, za różnego rodzaju osiągnięcia, które można sobie robić. Także jeżeli konta na Bybit EU jeszcze nie macie, to polecam sobie założyć z tego linku poniżej. Jeżeli chodzi o kolejny projekt Yield Basis, to jest to projekt, który tworzony jest przez CEO projektu Curve Finance, czyli jednego z takich głównych protokołów na Ethereum, który chce rozwiązać jeden z głównych problemów związanych właśnie z DeFi, czyli impermanent loss, nietrwałej straty. No i w tej chwili skupiają się oni na rynku Bitcoina.
Również jest to projekt ciekawy do obserwacji, nie jest on może nie tak bardzo jak Falcon Stable, ale też będę na pewno sobie ten token obserwował i ewentualnie starał też się go rozgrywać. Dzisiaj jeszcze pojawiła się informacja o tym, że o godzinie 19:15 swoje przemówienie będzie miał Donald Trump, więc również trzeba wziąć pod uwagę właśnie to, że to będzie miało miejsce. No i zobaczymy, o czym będzie on tam mówił, ale też może być to wpływ na rynki, może być wtedy większa zmienność, więc też trzeba brać to właśnie pod uwagę. Natomiast jeżeli chodzi o taką największą gęstość właśnie tych wydarzeń w tym tygodniu, no to przypadają one na piątek, kiedy będzie tego sporo, między innymi będzie tam stopa bezrobocia za wrzesień oraz także wskaźniki PMI oraz ISM dla usług, więc również możemy mieć w ten dzień większą zmienność na rynku. Wracając jeszcze do projektu Plasma, to widzimy także, że w tej chwili tutaj nie sam tylko token dobrze sobie radzi, ale także ich sieć jest w tej chwili bardzo mocno także oblegana. Widzimy, że wolumen na tej sieci to jest 22 miliardy dolarów w ciągu ostatniej doby. Jest to prawie taki sam wynik jak Solana oraz BSC razem wzięte, a to są sieci, które ostatnio robiły najlepsze wyniki właśnie jeżeli chodzi o wolumen, więc widzimy, że ta sieć także bardzo fajnie sobie radzi, no i też coraz więcej się dzieje, więc ja tutaj będę sobie to obserwował i starał się też wyłapywać jakieś okazje, ponieważ jest to bardzo świeży chain, często właśnie w takim początkowym okresie można łapać fajne okazje, także jeżeli pojawi się coś ciekawego, to na pewno będę o tym pisał na moim Telegramie, link macie poniżej w opisie. Oczywiście jak co poniedziałek, kluczowe będzie także to, jak otworzą nam się rynki w USA, ponieważ to też nada nam gdzieś tam rytm na kolejne dni w właśnie tym tygodniu. Patrząc sobie na inne rynki, widzimy, że japoński Nikkei delikatnie tutaj nam skorekcił, jednak nie są to jakieś tam duże spadki, więc myślę, że po tej ostatniej jakiejś tam lekkiej korekcie rynki dalej mogą piąć się do góry w najbliższym czasie. Patrząc sobie m.in. na japoński Nikkei, widzimy, że zaliczył on delikatną korektę, natomiast patrząc na S&P na futuresach, widzimy, że no zaczęło rosnąć. Jest to poziom około 6729, więc blisko tego ostatniego właśnie poziomu ATH, no ale musimy poczekać jeszcze na samo otwarcie i zobaczyć, jak to wszystko się dalej potoczy. A więc reasumując, tak jak mówiłem wcześniej, wydaje mi się, że w tej chwili jesteśmy w tej fazie odreagowania, przez kolejne dni, może tydzień, dwa możemy dalej rosnąć, no i później myślę, że może nastąpić jakaś kolejna korekta przed tą właśnie główną falą wzrostową. Póki co jednak wygląda to wszystko dobrze, raczej bardziej wzrostowo, także będziemy sobie na bieżąco omawiali to, jak to wszystko wygląda, no i też jak planuję właśnie to rozgrywać, także zobaczymy, jak potoczy się dzisiaj sytuacja, jak otworzą się rynki. Zrobimy sobie kolejną aktualizację w środę, a po więcej update'ów oraz właśnie aktualizacji takich na bieżąco zapraszam na mojego Telegrama, gdzie będę pisał o tym, co w tej chwili się dzieje, jak to widzę oraz jak planuję to rozgrywać. A za dzisiaj już dziękuję i widzimy się niebawem w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!